Dusza się raduje, kiedy ja widzę coś takiego, popatrzcie. Ale to już wam ze zbliżenia nagram telefonem. Ja pierdzielę, to będzie moniak. Dobra, co to będzie? Moi drodzy, ja tak z kabiny młodziatka zacznę film od końca, bo to już jest koniec, ja już wracam do domu. Ale przypomniało mi się coś bardzo ważnego, bo y, dawno nie, nie było żadnych podziękowań dla wspierających mój kanał, a jest was już naście osób. Nawet nie wiem, w którym momencie tam tylu was przybyło, także wypadałoby wam podziękować. Oprócz tego, że macie filmy zawsze publikowane dzień wcześniej, są tylko dla was, yy, to jeszcze powiem wam, że teraz tak wymienię was tutaj gdzieś w formie napisów, nie? Bo boję się, że jakbym miał tak mówić kto i ten, to mogę się pomylić, nie? <laughs> A wtedy głupio by to mogło wyjść, nie? Także dziękuję wam bardzo za tą, jak powiedziałem, formę wspierania mojego kanału. Innych oczywiście też zachęcam, chociaż nie ma musu. I tyle. Pozdrawiam was gorąco, a wszystkich zapraszam na film. Na razie. Jesteście mentalnie na to przygotowani, co zaraz, zaraz zobaczycie? <laughs> Bo ja, bo ja już po prostu żygam tym, zobaczcie. No ja pierdzielę, śniegu nawaliło znowu. Tego białego gówna. Ja oczywiście z wistą, ale już wiem, że nowy sprzęt już idzie. Tu mam pierwszą jakby mm, krągłość, zobaczcie, to tak wygląda. Ciekawe, czy arseniak, czy nie. Nie, ale był guzik. I tym guzikiem no name'em <laughs> czy no name'em zaczniemy. Dobra. Trochę wieje, powiem wam, ale to nic. Po prostu wiosna jest, jest, już jest tak blisko, że może sobie wiać, może sobie śnieg padać i tak będzie zaraz wiosna. Tu jest jakieś na wierzchu, zobaczcie. Jest to tak malutkie, że wezmę rękawice. Zdejmę, o. Kurczę. No kolejny guzik, ale tu coś jest. O ja pierdzielę. Zobaczcie, jakiś guzik z numerkiem półkowy. Chyba.
Napoleon? Ja pierdzielę, zobaczcie, ja mówię, na wierzchu coś jest. Malutkie. pięćdziesiąt dziewięć. No to to już jest fan dnia. <laughs> Niespodziewanie. Ciekawe, czy to jest... No koszyczka nie ma, nie? Ale wiecie, jak to z tymi guzikami. Patrzcie, na samym wierzchu leżał. No. No to super. Dobra, wista jest dobra, powiem wam. Na takie warunki nic jej nie rusza, aby tylko nie padało. No i dobra, lecę do następnego dołka. Powiem wam, że było totalnie biało, ale zobaczcie, to w oczach schodzi, bo wieje wiatr. Wiatr ma na plus, w tą stronę jeszcze tak biało jest, ale w tą... Zobaczcie. A ja tutaj kolejna rzecz, taka jakby plombowata, myślałem, ale nie wiem, co to jest. W każdym bądź razie jakieś widzę literki. Nie będę docierał się na zdjęciu, jak tutaj jakby napis był. No nie wiem, co to jest. Dobra. Tutaj była dziura. Jest dziura, a tu to, co z niej wyszło. Ja pierdzielę. trzy zero dla guzików. Kolejny guzik. No patrzcie, trzy zero. Taki guzik. Czy to nie guzik? Nie, guzik chyba. Nic nie ma. I tyle. Do następnego dołka. Za chwilę pruszy takim drobnym śnieżkiem. Nie wiem, czy go widać teraz na tle drzew. Masakra. A tutaj powiem wam, że coś ładnie piszczy. Nie ruszałem tego bagna. Może akurat. O, gdzieś tu. Patrzcie. <laughs> Jak ja to lubię. Tak sobie myślę, no tak ładnie piszczy, tak równo. Będzie fenol na pewno, tak jak mówiłem. I przystępujemy do degustacji. Patrzcie, jaki zielony, ładny fenolek. Weimar, powiem wam tak, o, tutaj Weimarków dużo wychodzi, tych zielonych. Złotych też zresztą. Mamy pierwszą monetę, nawet fajny stan. I to mnie tak cieszy, że na tym moim srebrnym polu, na którym ostatnio chodziłem, jeszcze jak znalazłem yy, majówkę, no to już jakiś czas temu było i chodziłem, pamiętacie, tam wtedy mówiłem, że tu spędziłem półtorej chyba godziny, nic nie wyszło. Jeszcze z Equinoxem wtedy, a teraz wyszło coś już.
Dusza się raduje, kiedy ja widzę coś takiego, popatrzcie. Ale to już wam ze zbliżenia nagram telefonem. Tutaj po prostu powiem wam, że ten mróz, ta wilgoć, śniegi, te deszcze, dosłownie te niektóre rzeczy tu wchodzą na wierzchu. Tak jak, nie wiem co to jest, ale tak jak ten guzik z numerkiem, tak zobaczcie. Podejmowałem, podejmujemy, bo jestem taki ciekaw, czy to moneta, czy nie. Ja pierdzielę, to będzie moniak. Dobra, co to będzie? Ale <laughs> myślałem, że srebrniak. Szczerze powiem wam, że myślałem, że srebrniak. A to co to będzie takie duże? Czekajcie, trzeba będzie jakoś przemyć.
Powiem wam tak, tyle celebracji wokół czegoś, co nawet nie wiadomo, co to jest. Niestety, nawet pod lupą nie widać. Tu jakby facjata z jednej strony, jakby yy, twarz. Ale ani napisów, ani nic ja nie widzę. Także jak tu nie widać, to wątpię nawet, żeby na zdjęciu było widać. Dobra, obstukałem nawet sobie te krzaki, powiem wam. No ale tutaj się nie da rady chodzić. Mówię drogą, już wracam z powrotem na pole. A tu patrzcie, sygnał jest. No i co będzie? Będzie moneta. Proszę bardzo. Ja już wiem, że to jest dwadzieścia groszy. czterdziesty dziewiąty. Antoni, pozdrawiam ciebie, bo dawno też nie było. Tak, na bank to jest te takie miedzionikiel, czy jak tam, już nie chcę teraz przekłamać. Po tym jak Ania Bogucka dała wykład na temat tych monet, to już pewności takiej nie mam, jak mówię miedzionikiel. O, proszę bardzo. dwadzieścia groszy z czterdziestego dziewiątego roku. Mamy trzecią monetę, przydałaby się czwarta, będzie norma. I się do domu pójdzie, nie? Śniegu to już nie ma, także jak widzicie, yy, przeczekałem zimę i doczekałem się przedwiośnia. No, a tutaj doczekałem się chyba z plomby jakiejś. Albo i nie. Albo i tak. Powiem wam, że wszystko jest w takim błocie. Jest tam coś, jakiś napis chyba jest. Jest totalne po prostu bagno, zobaczcie. Wykrywacz w bagnie, wszystko w bagnie. Zaraz idę po prostu już chyba w stronę tamtych brzuzek. Wyjdzie czy nie wyjdzie coś, to tam się będę... Umyję się, o tak powiem, i, i zakończę chyba dzisiaj te wykopki. Tutaj zatrzymałem się jeszcze na chwilę, tak dosłownie w tym miejscu, bo przypomniało mi się, że gile latają. No nie no, gile latają, to wiadomo, ale przypomniało mi się, jak kupiłem Equinoxa, którego już nie mam, a który, powiem wam, bardzo dobrze mi służył. Bardzo fajny był ten wykrywacz. Aż się boję, co będzie z tym następnym. I pamiętam, jak w tym miejscu z Equinoxem pierwszy raz chyba wyszedłem i znalazłem piękne srebro, katedrę, wtedy chyba pięć marek. I ja aż się bałem wtedy, mówię, jak pokażę to, to pewnie każdy pomyśli, że o, wyszedł pierwszy raz i od razu srebro. Ale naprawdę wtedy yy, pierwsze wyjście z Equinoxem wpadło to na takim placku, bo tutaj był rzepak chyba rósł wtedy. Ale tu był taki goły placek. Zresztą pokażę wam to jeszcze raz. trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem. <laughs> Niemożliwe. <laughs> Patrzcie się tylko na to, jak to wyszło. O.
Patrzcie, co mam. <laughs> A kurde. Ja pierdziule. Jest, kurde, katedra pod Gdańskiem. A. No kurczę, pierwsze wyjście z tym. Z Minelab, z Minelabem i zobaczcie, co jest. Stan idealny. Trochę tam wytarta, nie? Kurczę, patrzcie, no piękny dźwięk na tych pięciu tonach.
Piękne, nie? <laughs> Tak to było, powiem wam. Od razu byłem taki zajarany. No dobra, zmierzam już naprawdę do tego stawiku tam się umyć.
Dobra, koniec, powiem wam. Wista na trzecim wypadzie. Ma trzeci wypad na zwykłych bateriach, powiem wam. A mam w kieszeni cały czas zakupiony pakiet, powiem wam, yy, nowych akumulatorów, nie? Gdzie to jest? O tutaj, o, zobaczcie. Kurde. O. To jest osiem sztuk nowych akumulatorków do Wisty i czekam, kiedy te zwykłe baterie padną. Także trzeci, a powiem wam, że nawet czwarty wypad śmiało by wytrzymała na zwykłych bateriach.
A ja, no cóż, moi drodzy, kończę. Tym mało przyjemnym widokiem wypada się dzisiaj pożegnać. Było to, co było. Nie wiem, czy nawet będzie z tego jeden, jedna część, taki jeden film. Bo znowu mam wrażenie, że tam nic nie było. Chociaż powiem wam, że był piękny guzik i bez fenola też nie wracam, nie? Także normy nie było, co prawda, nie? Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Także yy, gorąco wam dziękuję za to, że dobrnęliście do tego momentu. Gorąco was oczywiście pozdrawiam, zachęcam do pozostawienia dla mnie nagrody. Jeżeli możesz, tego, tą łapkę w górę naciśnij. I tyle. Także do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie.